Sprzedajesz nieruchomość? Jaką formę transakcji wybrać? I co mają do tego asset i share deale? Nazywam się Agnieszka Sławomirska i zapraszam do Galaktyki Nieruchomości. A naszym dzisiejszym gościem jest Tomasz Ożdziński, partner w dziale doradztwa podatkowego Ernst & Young. Cześć, Tomek.
Cześć Agnieszka, dzień dobry Państwu.
Tomek, no właśnie, sprzedaję nieruchomość, aktywo inwestycyjne. Jak to zrobić?
Są dwie, a tak naprawdę trzy opcje. Inwestorzy profesjonalni zwykle trzymają swoje inwestycje w odrębnych koszykach. W przypadku nieruchomości takimi koszykami są zwykle odrębne wehikuły inwestycyjne, typowo spółki z o.o. Tak? Taki podmiot jest najczęściej spotykany na rynku. Z różnych powodów, w tym wymogów banków dla finansowania. W związku z tym, jeśli rozmawiamy o zbyciu nieruchomości, możemy sprzedać albo samą nieruchomość, albo możemy sprzedać spółkę, która jest właścicielem bezpośrednim takiej nieruchomości.
I czym to się różni?
No dobrze, to zaczynając od najprostszego, czyli od sprzedaży samej nieruchomości, no i też tak dla uproszczenia, tak, sprzedajemy po prostu budynek, tak, razem z gruntem oczywiście.
Czyli budynek, sprzedajemy po prostu budynek.
Dla uproszczenia nie będę mówić tutaj o mieszkaniówce, bo tam jest szeroki katalog różnych scenariuszy, bo zależy tak, czy to są nieruchomości na wynajem, czy nieruchomości na sprzedaż i tak dalej, i tak dalej.
Jest inaczej.
Więc mówiąc o nieruchomościach, będę miał na myśli biurowce, magazyny lub hotele, tak?
Centra handlowe też.
Tak, centra handlowe, tak.
Pomijamy mieszkania.
Tak jest. W związku z tym, jeśli sprzedajemy nieruchomość, no to musimy się zastanowić tak naprawdę, jakie opodatkowanie będzie miało zastosowanie do takiej sprzedaży. I też typowo nieruchomości opodatkowane są VAT-em, zwykle 23%, czyli stawką podstawową. Oczywiście to nie jest tak, że wszystkie i zawsze, ale w większości przypadków tak. W związku z tym no, trzeba przeprowadzić też jakąś analizę, co się z tą nieruchomością działo, czy były jakieś ulepszenia i tak dalej, i tak dalej. Jest to jeden z elementów procesu due diligence. A jak już ustalimy, że ta nieruchomość jest pod VAT-em, no to już dobrze, ale pojawia się koszt finansowania tego VAT-u, tak?
Co dalej? Tak.
W związku z tym nabywca musi sobie zabezpieczyć finansowanie na VAT, no i musi się upewnić, że ten VAT odzyska, bo jest to...
Co to znaczy finansowanie na VAT?
No, zwykle nabywcy kupujący nieruchomości nie kupują całkowicie z kapitału własnego, zaciągają też kredyty po prostu.
Tak.
No i zwykle ten kredyt jest dzielony na dwie transze. Na kredyt, który będzie w tej spółce przez załóżmy tam 3, 5, 7 lat, no i taką część, która finansuje sam VAT, który będziemy odzyskiwać. No ale musimy się upewnić, że ten VAT zostanie odzyskany, czyli że dobrze go zastosowaliśmy do tej transakcji. I też tutaj mamy kilka opcji. Albo bierzemy doradcę, który nam to weryfikuje i potwierdza, i jak doradca jest pewny, no to na tym możemy zakończyć proces. Jeśli nie jest pewny, no to może nam zalecić, żebyśmy albo poszli po interpretację do Ministerstwa Finansów i sobie potwierdzili, tak, a to trwa.
A to trwa?
No albo żebyśmy porozmawiali z ubezpieczycielem, który nam taki zwrot VAT-u ubezpieczy, ale to kosztuje, tak?
Tak.
No ale zakładając, że wszystko jest dobrze, to mamy to tak, to mamy to ustalone.
Idzie po naszej myśli.
No ale jakie są jeszcze dodatkowe cechy? No dodatkowe cechy są takie, że no jak kupujemy tą nieruchomość, to właściwie ta zapłacona cena staje nam się bazą kosztową dla amortyzacji. Oczywiście amortyzujemy sam budynek, nie grunt, na którym on stoi. No ale krótko mówiąc, amortyzujemy tą wartość, za którą płacimy. No, z wyjątkiem tego gruntu, o czym powiedziałem. Z punktu widzenia zbywcy, no jest to opcja zwykle najkosztowniejsza, bo jeśli budynek wzrósł na wartości, to będzie on musiał od tego wzrostu wartości zapłacić podatek. No i też jeśli tą nieruchomość amortyzował, no to czyli rozpoznawał odpisy kosztowe, no to ten podatek będzie jeszcze wyższy. Od strony nabywcy, no też taki nabywca musi sobie wszystko zorganizować od zera, no bo ta nieruchomość była w spółce, a teraz
Sama, solo,
będzie sobie w nowej spółce. W związku z tym no, trzeba poinformować najemców, że się zmienił właściciel, trzeba wszystkich dostawców i tak dalej, i tak dalej, więc trzeba to sobie wszystko na nowo zorganizować.
serwisy.
No i to jest ta jedna opcja.
Jest trochę zamieszania przy tym, takiego organizacyjnego, wiem to z doświadczenia, bo przy takich transakcjach brałam udział i z punktu widzenia tego operacyjnego to faktycznie no jest dużo, dużo pism chodzi, dużo maili, dużo telefonów, co, kto, no jest to cała operacja, tak.
Tak, i to jest... Zgadza się, zgadza się. Tak jak powiedziałem, bardzo często, jak mówimy o tym rozróżnieniu share deal, asset deal, no to okazuje się, że właściwie to aktywo to jest takie zasadniczy majątek spółki. W związku z tym też jest to możliwe, że jak sprzedajemy nieruchomość, no to tak naprawdę w tej spółce nie za wiele zostanie. W związku z tym można powiedzieć, że to, co spółka sprzedaje, to nie jest tylko nieruchomość, tylko że to jest cały biznes. I przez biznes mam na myśli tutaj kodeksowe przedsiębiorstwo albo podatkową, zorganizowaną część przedsiębiorstwa, tak?
Część. Mhm.
Gdzie no, Oczywiście tam są spory w doktrynie, czy spółka może mieć jedno przedsiębiorstwo, czy więcej, i dlatego jest ta koncepcja ZCP-ów też między innymi. No w każdym razie rozmawiamy, krótko mówiąc, o takiej maszynce do robienia pieniędzy, czyli przenosimy nie tylko nieruchomość, ale także różne rzeczy z tą nieruchomością związane.
Ale i biznes.
No może to być na przykład umowa property managementu, może to być asset management, mogą to być właśnie kontrakty z wszystkimi dostawcami i tak dalej, i tak dalej. I dlaczego to jest ważne? Ważne jest to dlatego, że jeśli rozmawiamy o sprzedaży biznesu, to wiemy już, że nie jesteśmy w VAT-ie, tylko jesteśmy w podatku od czynności cywilnoprawnych.
PCC.
Tak. No i wtedy mamy 2% PCC, tak upraszczając też. I to już nie jest do odzyskania, tylko jest to koszt dodatkowy transakcji. No i też pojawia się temat zarządzania ryzykiem, tym razem po stronie zbywcy, że my na pewno dobrze tą transakcję opodatkowaliśmy, tak? Że ten PCC jest właściwy, a nie VAT, bo wtedy ryzyko jest po stronie zbywcy. O więc tutaj też no, ma to swoje wady i zalety, jak wszystko, tak? Też pojawia się od strony zbywcy opodatkowanie, od strony nabywcy tak samo. Kupując nieruchomość, możemy ją sobie wpisać do rejestru środków trwałych w wartości, jaką za nią zapłaciliśmy. Co więcej, może nam się pojawić goodwill, czyli ta dodatnia wartość firmy wynikająca z tego, że no, ten cały biznes jest zorganizowany. Przy czym w działalności nieruchomościowej przyjęło się, że raczej nie rozpoznaje się tego goodwillu osobno, tylko jako po prostu dopisuje się go do tej wartości nieruchomości. Tak? Mówi się, że ten goodwill właściwie jest związany z tą nieruchomością.
Czyli tutaj mamy do czynienia, to co powiedziałeś, to jest raz asset deal i share deal. Asset deal to jest tak, żeby tutaj usystematyzować, to jest kiedy sprzedajemy nieruchomość. Share deal, kiedy sprzedajemy.
Do share dealu dopiero dojdziemy, bo mamy jak gdyby dwa asset deale albo...
Do share dealu zaraz dojdziemy dokładnie. Dwa asset deale, czyli asset deal albo na VAT, albo na PCC. Tak w dużym uproszczeniu, a share deal to zaraz będzie jak spółka.
Dokładnie, Tak, no mówię, te pierwsze rozróżnienie to jest tak naprawdę, czy jesteśmy przy pojedynczej nieruchomości, czy jesteśmy w sprzedaży całego biznesu, tak?
Jak spółka. Biznesu razem z nieruchomością, czy na odwrót.
A przy spółce, tak, a przy spółce no, opodatkowanie transakcyjne jest bardzo proste, tak, opodatkowanie transakcyjne jest bardzo proste, bo po prostu płacimy 1% PCC od wartości udziałów rynkowej, więc to jest łatwe, tak.
Czyli share deal, wchodzimy w share deal. To wydawałoby się, że to jest najprostsza forma, ale
Ale z kolei kupujemy spółkę z całą jej historią, więc musimy tą historię wnikliwie zbadać.
zbadać.
Czy tam nie ma jakichś trupów w szafie? Jak wygląda finansowanie? Bo też nie jest tak prosto wpompować dodatkowy dług. Czy wszystkie rozliczenia podatkowe były dobrze prowadzone? Jaka jest wartość nieruchomości dla celów podatkowych w tej spółce? Bo jeśli jest ona niska, historyczna, albo były odpisy amortyzacyjne przez długi okres, no to zwykle strony się dogadują, bo, że tak powiem, zbywca może uniknąć tak naprawdę podatku, bo nie sprzedaje nieruchomość, tylko sprzedaje spółkę, tak? Więc ten podatek jak gdyby jest wbudowany w tą spółkę, więc przejdzie do następnego klienta. W związku z tym, tym ważniejsza jest tutaj rola doradcy, żeby tą spółkę zbadać. Może też taka transakcja mieć pozytywne cechy, bo na przykład spółka może mieć jakieś straty z lat ubiegłych, które można wykorzystać i można będzie wtedy sobie zmniejszyć bieżące zobowiązania podatkowe.
Czyli mamy dwie opcje w asset dealu, jedną opcję share deala. To jest tematyka skomplikowana i mimo że dosyć za nią <laughs> mocno podążam, to tutaj się zakręciłam przez moment, więc rola doradców jest <laughs> nie do przecenienia.
Jest.
Tomek, gdybyś miał podsumować krótko takie najważniejsze wyznaczniki każdej z tych form transakcji, co byś powiedział?
Czy zawsze ważne jest to tak naprawdę, o jakiej nieruchomości mówimy, jaka jest jej historia, jak długo była amortyzowana. Z kolei jak badamy spółkę, no to też jest ważne, jak długo ta spółka funkcjonuje, kto nią zarządzał i w jaki sposób. No i wtedy, że tak powiem, w zależności od tego, co tam znajdziemy i przy nieruchomości, i spółce, no to my jako doradcy polecamy pójście albo w jedną, albo w drugą stronę.
Ja też polecam korzystać z doradców, tak, bo temat jest bardzo, bardzo skomplikowany, ale da się go zrobić w sposób prosty i rozwiązać. Tomek, dziękuję Ci bardzo za rozmowę. <laughs> A naszym gościem był Tomasz Ożdziński, partner w dziale doradztwa podatkowego Ernst & Young.
Dziękuję bardzo.
Już teraz zapraszam na kolejną Galaktykę Nieruchomości w przyszły czwartek o 14:30. Do zobaczenia.